Niezwykłe ogrody, zasady przykładowa rozgrywka. Jest to gra od wydawnictwa Foxgames dla jeden do pięciu graczy od ósmego roku życia, około pół godziny zabawy. Przygotowanie rozgrywki polega na tym, że karty zieleni stos zasłonięty, potasowany, trzy karty wyłożone, bank gry, karty nagród potasowane, zasłonięte, trzy karty wyłożone, bank gry. Każdy gracz otrzymuje kartę swojego miasteczka, trzy losowe karty nagrody, które umieszcza e, obok e, tego, obok swojej tutaj e, karty miasteczka. E, I możemy, możemy je umieścić w dowolnej kolejności, tak? Czyli mogę sobie pozmieniać, ale muszą być tutaj w tej poziomej linii. E, moje miejsce... Aha, oprócz tego trzy karty na łapkę, które są zieleni karty, które trzymam e, zasłonięte, więc nie pokazuję innym, co ja tam mam. E, jakie jest moje miejsce do, do grania? E, obok tej karty do czterech, pod tą kartą do czterech też, tak? Czyli do, do czterech by to było, tak? Dwa, trzy, cztery, tak? I tu też do, do czterech. Więc to jest moje maksymalne miejsce, gdzie mogę tę moją zieleń rozstawiać. Kiedy rozstawiam zieleń, nie muszę robić tak, że ta zieleń się e, o, dokładnie obok siebie jest wystawiana, tak? Mogę ją jakoś tam, oczywiście po jednej karcie wystawiać, tak, że się nie musi stykać. Natomiast kiedy już się styka, to musi się stykać, że jak dałem powiedzmy tą jako pierwszą, to ta obok niej, czyli tu lub tu lub tu, tak, musi mieć ten sam kształt. Powiedzmy róża taka ma też ten sam kształt i mogę ją dać. E, lub ten sam kolor. Czyli e, to jest akurat czerwone, i, e, więc tu by się nie zgadzało, ale jest ten sam kształt, ale jakby mi się trafiła o, taka karta, inny kwiatek, no to ja bym tutaj jej nie mógł dać, bo jest inny, inny kolorek, ale na przykład tu już mógłbym dać, bo mimo tego, że jest inny kształt, no to kolorek jest ten sam, tak? A potem będziemy sprawdzać te, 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 te nasze warunki tutaj punktowe. Na przykład chciałbym, żeby w tej linii były takie kwiatki, tak? Każda za taka jest trzy punkty warta. Tu na przykład chciałbym, żeby były nie takie do, z domkami, ale ze z drzewkami, tak? Czyli dałbym sobie pewnie jako pierwszą tą z drzewkiem kartę.
E, I łącznie bym chciał, żeby były trzy brzozy. Tu już mam dwie. E, tutaj też bym chciał brzozy. W swojej turze e, ro, e, mam tak, że e, tu uzupełnimy ten bank gry. Biorę jedną kartę i tu do wyboru. Albo biorę jedną z tych odsłoniętych, albo zasłoniętą i wykładam jedną kartę zieleni, tak? I wykładam. Mogę też, jak nie chcę wyłożyć, żeby zbyt czegoś nie popsuć, to mogę ją odrzucić do pudełka. Jak wykładam, no to pamiętam, że muszę wykładać kolorki obok kolorków, jak już chcę, żeby było obok siebie, albo e, żeby się zgadzały mi te kształty kwiatków. Mogę wykładać karty nie obok siebie, tylko gdzieś tam oddalone i wtedy na, na jakąś, przez jakąś chwilę nie myślę o tych, o tych symbolach, bo siłą rzeczy, no jak tutaj dam taką, no to na razie o tym nie myślę, ale w przyszłości zacznę, tak? Eee, więc takiego pasjansika układamy. Eee, druga rzecz, mogę wziąć jedną kartę z nagród, z widocznych lub niewidoczną i wyłożyć. Eee, I tą kartę, jak już wezmę nagród, to ją muszę wyłożyć. Bo kiedy wezmę sobie kartę, czy oczywiście to jest mój zapas, tak? Był, był ten większy wybór. Kiedy mam tą rączkę z, z tych kart zieleni, to ja mogę wyłożyć, oczywiście według zasad, albo mogę odrzucić do pudełka. Kiedy wezmę, wezmę jedną z takich, no to ja ją już muszę wyłożyć. Nie mogę jej nigdzie odrzucić, ale mogę ją wyłożyć na każdą z tych wyłożonych. Oczywiście startuję z, trzy, z trzema tutaj, nie ma jeszcze w ogóle tego pionowego, tak? Więc jak biorę sobie taką kartę, ten, ten nagród, to ją muszę włożyć. Albo przykrywam coś, albo już robię kolumnę, tak? I tą kolumnę też potem mogę przykrywać. E, to jest druga, druga, drugi mój ruch. E, e, oczywiście jak zmieniam warunki na kolumnach lub na rzędach, no to to, co tutaj y, mam mniej lub bardziej dopasowane. Tutaj mam kombinowanie z tym układaniem, tak? Jeśli chodzi o kształty, jeśli chodzi o kolory. E, tutaj, e, ale jak już położę, to nie mogę tego ruszać, tak? Chyba że zasłonię sobie takie coś, no to wtedy daną kartę mogę sobie raz przykryć, obojętne czym, i ta górna będzie mi punktować, tak? Jest jeszcze taka karta, widzimy, z trawnikiem, ona nie ma tutaj żadnego symbolu, bo one wszystkie mają, ta nie ma. Taką kartę mogę dać gdziekolwiek, ponieważ no ona nie ma symboliki. I na taką kartę z trawnikiem mogę potem położyć jakąś inną kartę, no na przykład, nie wiem, taka mi potem przyjdzie, ponieważ trawnik może zostać zasłonięty jakąś kartą z symbolem, tak? Ale jak już daję tą na wierzch, to już patrzę na kolorki lub na kształty. Jak to obrócę, To kiedy, kiedy, kiedy ja to obracam? Jedno obracam wtedy, kiedy chcę zakryć daną kartę w ten sposób, tak, zakrywam. Lub drugie, kiedy wyrzucam te karty, wykładam trzy nowe i potem wykonuję swoją turę, czyli dobranie i, i wyłożenie przymusowe, lub wymieniam te trzy na, y, do pudełka, nowe wykładam i jak, jak wezmę, to oczywiście tą zieloną wtedy y, mogę wyłożyć lub nie muszę, mogę wyrzucić, tak? Ale wymianka stosów, znaczy tych banków gry, lub jed, zagranie jednej poza zasadami w, w sensie przykrycie, tak? Bo to mogę zawsze przykryć, a tu dzięki temu mogę przykryć jakąś wyłożoną. Kiedy się kończy gra? Gra się kończy, kiedy ktoś wyłoży dziewięć kart i to nie musi być dziewięć w sensie, że, że dziewiątka, dziewiątka tak, trzy na trzy, tak? Nie, nie piszę tego w instrukcji, że to ma być trzy na trzy. Chodzi o to, że ma być, oczywiście takie coś też może być fajne, tak? Ale ma być wyłożonych dziewięć kart. Skoro jest cztery na cztery opcja, czyli szesnaście, wyłożę gdzieś dziewiątą, dogrywamy kolejkę do końca, tak, żeby była równa ilość tur graczy i kończymy rozgrywkę. Liczymy sobie z tego, liczymy sobie tutaj z tych, tak, wszystkich, które tam mam karty. E, sadzawka po dwa punkty, te różne kombinacje, bo są i dodatnie, ujemne, to każdą kartę osobno się analizuje, co tam jest. E, oprócz tego, jak, e, jakbym tego nie zasłonił, to bym miał jeden punkt za to. No, kto zdobędzie najwięcej punktów, ten wygrywa. Jeszcze z takich ważnych rzeczy, kiedy wyciągnę kartę z domkiem, o, taką kartę bym, bym wyciągnął i bym gdzieś tam sobie wyłożył. Ona ma tutaj domek yy, i każdy gracz wykłada kartę architektury dekoracyjnej. Kiedy gracz od razu musi dobrać kartę nagrody. Czyli jak wystawiam taką z domkiem, to od razu muszę albo taką dobrać, albo no stąd mogę też, tak? Czyli siłą rzeczy do czterech, do czterech w dół lub przykryć. To zmusza mnie do tego, że muszę wziąć kartę nagrody. Pamiętamy, karty nagrody muszą zostać wyłożone. Do czterech w prawo, do czterech w dół, a jak już nie ma miejsca, no to muszę sobie coś zakryć. Za każdym razem jak jest karta z domkiem, e, czyli tą architekturą, to karta nagrody musi zostać wzięta. A zawsze jak biorę kartę nagrody, to muszę ją wyłożyć, przykrywając inną kartę nagrody lub do czterech w prawo, do czterech w dół, tak? Karty zieleni yy, mogę wyłożyć, oczywiście według zasad barwy i kształty, z, z, z tym sąsiednim pasujące, ale jak nie chcę, to mogę ją odrzucić do pudełka.
E, kończymy grę, kiedy e, dziewiąta karta wyłożona e, lub kiedy, e, kiedy, kiedy e, skończy nam się stos. Gracz otrzymuje jeden punkt, e, to są punkty. O, jeden z graczy posiada dziewięć e, kart zieleni w swoim miasteczku na wszystkich możliwych miejscach. E, czyli to jest takie trochę dziwne sformułowanie na wszystkich możliwych miejscach. Chodzi o to, że ma być dziewięć wyłożonych, tak? Że to nie musi być trzy na trzy. Bo pamiętamy, że mamy cztery na cztery opcje wykładania, tak? Stos kart zieleni jest pusty, stos kart nagród jest pusty. Wyczerpie się, a mówię się wyczerpać, bo do pudełka mogą kart-, są karty odrzucane. Wyczerpie się, tak, bo zostają u graczy. To koniec gry, wtedy koniec gry, lub kiedy jest dziewiąta wyłożona tutaj w tej strefie gracza, tak? No gra troszkę miejsca zajmuje, bo cztery na cztery musimy się zmieścić na stole, więc tutaj lepiej w dwie, trzy osoby grać. Im nas tutaj więcej, ten, ten komplet graczy pięć, no to trzeba by mieć już taki naprawdę duży stół, żeby się zmieścić. Fajna gra z kombinowaniem, bo tak, jedno z kombinowaniem jest, jak wykładamy te, a tutaj mamy tak, różne kolorki, różne kwiatki, więc jest kombinowanie z tym wykładaniem, ale drugie jest kombinowanie z kolumnami i z rzędami, tak? Bo każda zmiana to tu jest tych zmian potem mniej, tak? Bo tu już jak coś wyłożę, to raczej, raczej tego nie zmieniam. Chyba no tu raz mogę to zmienić i raz, że trawnik przykrywam. Ale kombinowanie jest z nagrodami, bo tu mogę zmieniać e, co chwila. Niezwykłe ogrody. Gra od wydawnictwa Foxgames. Generalnie fajna karcianka, e, taka z rozkładaniem, z trochę z pasjansem takim, tak? E, jest tu dużo kombinowania, duża regrywalność. E, dobra gra. Dzięki.